Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jak wyjść z pętli myśli, obejrzyj ten filmik do końca. Często masz tak, że wpadasz w pętlę myśli i nie wiesz, jak się z niej wydostać? Czy wiesz o tym, że pod wpływem określonych myśli twój mózg zaczyna produkować substancje chemiczne, które sprawiają, że czujesz się dokładnie tak, jak sugerują twoje myśli? A kiedy już czujesz się dokładnie tak, jak myślisz, to zaczynasz myśleć tak, jak się czujesz. Aby przerwać tą nieustanną pętlę i gonitwę myśli, warto, abyś natychmiast zmienił kierunek swojej uwagi. Zmień otoczenie, weź kilka głębokich oddechów. Wyjdź na dwór, przejdź się na spacer, zrób jakieś ćwiczenia fizyczne albo najzwyczajniej w świecie uśmiechnij się do siebie. Nie daj się automatycznym programom, które chcą przejąć władzę nad twoim życiem. Bądź jak najczęściej niepowtarzalny, świeży i spontaniczny. Żyj z serca.